siódmego marca swoją premierę miała gra wyścigowa nawiązująca do Formuły jeden, a jej nazwa to New Star G P. Za produkcję odpowiedzialne jest brytyjskie studio New Star Games, które dotychczas wypuściło na rynek kilka pomniejszych sportowych gierek. Tym razem wzięli się za wyścigi i ku mojemu zaskoczeniu wyszło im to naprawdę dobrze. Pod maską zwykłej arkadowej ścigałki znajduje się sporo ciekawych mechanizmów i dość mocno rozbudowana fizyka. Niech was nie zmyli kreskówkowa grafika, to naprawdę dobra i wściekle grywalna produkcja. Byłem zainteresowany tym tytułem już wcześniej, ale ku mojemu zaskoczeniu studio podarowało mi kod do recenzji, za co bardzo dziękuję. Zaznaczam jednak, że nie jest to materiał sponsorowany, a wszelkie moje odczucia są autentyczne. Ja jestem Gucio i zapraszam was na recenzję świetnego zamiennika dla F jeden. New Star G P oferuje dwa tryby rozgrywki. Głównym jest kariera i to tutaj stworzymy własnego zawodnika i dostosujemy wymarzone dla nas malowanie. Następnie spróbujemy zdobyć mistrzostwo w kilku wyścigowych erach i co za tym idzie w coraz nowszych bolidach, począwszy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku do dwa tysiące dwudziestego. Drugi tryb nazywa się Championship i możemy tutaj rozegrać pojedynczy wyścig lub całe mistrzostwa w pełni, dostosowując je wedle swoich upodobań. Wróćmy jednak do kariery, gdyż to tutaj gra ma do zaoferowania najwięcej. Po stworzeniu zawodnika rozpoczynamy swój pierwszy sezon, gdzie będziemy się ścigali najsłabszymi bolidami z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Samochody mają jednak swoje statystyki i będziemy mogli ulepszać poszczególne elementy takie jak silnik, hamulce, aerodynamikę i inne za pomocą specjalnych punktów, które będziemy zdobywać w trakcie sezonu. Każda runda składa się z kilku etapów. Przede wszystkim możemy wziąć udział w testach. Tam mamy do swojej dyspozycji aż dziewięćdziesiąt dziewięć okrążeń, aby poznać dany obiekt. Później jest różnie. Czasem mamy jedno okrążenie na osiągnięcie rezultatu lepszego niż wyznaczony, innym razem będziemy musieli przejeżdżać przez bramki na torze, zanim upłynie czas, a jeszcze innym razem przejedziemy krótki, niezobowiązujący wyścig na odwróconej konfiguracji toru lub powalczymy w pojedynku z rywalem jeden na jeden. Generalnie wyzwania są losowe, a im lepiej sobie poradzimy, tym więcej zdobędziemy punktów, za które ulepszymy bolid. Daniem głównym jest naturalnie wyścig, w którym walczymy o punkty do klasyfikacji generalnej. Wyścigi są szybkie, trwają zaledwie sześć okrążeń, ale mimo to uwzględniają pit stopy. Tak więc będziemy musieli dobrać odpowiednią strategię.
Tutaj gra ponownie zaskakuje swoimi możliwościami. Mamy trzy opcje. Strategia na miękkie opony i dwa pit stopy, twarde opony i jeden pit stop lub sami możemy dobrać własne ustawienia, zdając się na swój instynkt. Ma to niemałe znaczenie, bowiem wiele zależy od pogody, naszego tempa, zużycia opon i paliwa. Ba! Nawet nasz styl jazdy ma znaczenie, bowiem im ostrzej jeździmy, tym szybciej zużyjemy ogumienie. Układ toru też ma wpływ na zużycie. Więcej lewych zakrętów? Spoko, szybciej zetrzemy opony po prawej stronie. Możemy zmniejszyć zużycie paliwa i gumy za pomocą ulepszeń bolidu lub bonusów, które zapewniają nam sponsorzy i ekipa. Wspomniałem już, że gra jest bardzo rozbudowana jak na zwykłą arkadówkę? A to wciąż nie wszystko. Skoro już wspomniałem o ekipie... Graliście może we Władcę Pierścieni Cień Mordoru? Dziwne porównanie, prawda? A jednak. System Nemesis zaimplementowany w Mordorze na swój sposób funkcjonuje w grze. Nasz zawodnik wchodzi w relację z całą swoją załogą, mediami i rywalami. Wszystko, co robimy, ma swoje konsekwencje. Nieraz będziemy musieli dokonywać różnych wyborów, a to wpłynie na zadowolenie osób, których będzie dotyczyła nasza decyzja. Pozytywne relacje mogą przynieść nam dodatkowe benefity, natomiast negatywne mogą utrudnić nam nieco życie lub na przykład zniszczyć opinię w mediach, co przełoży się na gorsze oferty od sponsorów. Gdy ukończymy sezon, niekoniecznie musimy zdobyć mistrzostwo, wówczas awansujemy do wyższej kategorii, która przejawia się bolidami z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego i tak przechodząc po kolei jeszcze przez lata dwa tysiące, dwa tysiące dziesięć i dwa tysiące dwudziesty. Oczywiście ostatni rok to najszybsze bolidy. Gra nie ma licencji, więc wszystko jest tu zmyślone, ale nie do końca. Po barwach rywali bez problemu rozpoznacie znane zespoły z danych lat, a tory wyścigowe, które występują w wersjach krótkich i długich, to naturalnie realne obiekty z nieco zmienionymi niektórymi zakrętami, aby uniknąć problemów prawnych. Z pewnością jednak błyskawicznie wyłapiecie, gdzie aktualnie się ścigacie. New Star G P to wyścigi zręcznościowe, ale z kilkoma elementami dodającymi grze realizmu. Wspomniałem już o dość zaawansowanym zużyciu opon i paliwa, a to przekłada się na odczucia z jazdy. W pełni zatankowany bolid będzie miał słabsze przyspieszenie, ale z czasem, tracąc swoją masę, zacznie poruszać się szybciej. Na zużytych oponach nasz pojazd będzie bardziej skory do uślizgów, a i nieraz jak przesadzimy, to zakręcimy solidnego bączka. W grze znajduje się również system zniszczeń i to nie tylko wizualnych. Uszkodzenia bolidu wpływają na jego osiągi. Możemy nawet doprowadzić do sytuacji, w której zniszczenia będą na tyle poważne, że nie ukończymy wyścigu.
Dodatkowym atutem New Star G P jest spory zakres dostępnych kamer. Klasyczne zza samochodu, z kokpitu, a nawet widok z lotu ptaka. I co ciekawe, jazda na każdym z tych ujęć jest niesamowicie przyjemna. Poczucie prędkości rozwija się razem z mocą naszych bolidów. Na początku pojazdy są całkiem łatwe do opanowania, ale wymaksowane wyścigówki z dwa tysiące dwudziestego roku to już jest jakiś kosmos. Trzeba się wykazać naprawdę niezłą zręcznością, żeby to opanować, a gdy włączymy zaimplementowany boost, to poczujemy się jak w Sokole Millennium wchodząc w nadświetlną. Generalnie w grze jest dostępny tylko lokalny multiplayer. Nie pogramy w sieci. Najczęściej zatem pościgamy się z botami, a te są w miarę wyważone. Może nie stanowią jakiegoś super wyzwania, jeśli chodzi o tempo, ale też nie jest tak, że odjeżdżamy drugiemu zawodnikowi na piętnaście sekund. Nawet zdarzają się fajne walki co zakręt. Co ciekawe, przeciwnicy potrafią być bardzo agresywni, nieraz doprowadzając nas do wypadnięcia z toru lub po prostu zderzając się z nami lub z innymi botami. Swoją drogą to też jest fajne, że gra zawiera losowe sytuacje w przypadku A I i może się okazać, że rywal, którego gonimy w klasyfikacji generalnej, właśnie zaliczył awarię silnika i zakończył swój wyścig lub zwyczajnie wypadł z toru. Największa heca jest na torze Monako, gdzie nitkę toru otaczają bandy i tam to dopiero się dzieje. Trochę technikaliów. Grafika jest stylizowana na coś kreskówkowego. To znaczy, znając życie, ma to pewnie jakąś swoją nazwę, ale tej nie znam, więc umówmy się, że w moich oczach jest kreskówkowa. Jest tu dużo kanciastych fragmentów, ale tak ma być, więc patrząc na całokształt w ogóle nie razi nas to w oczy. Udźwiękowienie jest w porządku, formuły brzmią jak formuły, a muzyka jest niezwykle klimatyczna i przywodząca na myśl fajne stare czasy. Grałem na P C i generalnie gra nawet nie posiada specjalnych opcji graficznych do ustawienia, ale nie ma też takiej potrzeby, gdyż jej wymagania wcale nie są duże. Wszystko działa płynnie, sprawnie, a w czasie całej zabawy nie trafiłem na ani jeden błąd. Serio, hitboxy są świetne. Jeśli mam minąć przeszkody o centymetr, to je ominę, a nie uderzę w coś niewidzialnego. Nic się nie wysypało, nic nie wykrzaczyło, po prostu świetna robota. I teraz najlepsze. Zacząłem grać na komputerze. Było świetnie. Sprawdzałem grę na kontrolerach od Xboxa Series X, od PlayStation pięć. W obu przypadkach grało się bardzo, bardzo dobrze. Ale okazało się, że konstrukcja rozgrywki świetnie pasuje do mobilnego grania. Jak tylko odpaliłem New Star G P na Steam Decku, to od tej pory nie grałem w to już na niczym innym.
To jedna z tych gier, gdy siedząc na kanapie poczujecie nagły przypływ chęci na przejechanie dwóch szybkich wyścigów, to po prostu to robicie. Tyle, że na dwóch wyścigach rzadko się kończy. Gra jest piekielnie grywalna i bardzo ciężko było mi się od niej oderwać, ale to dobrze o niej świadczy. Najwyraźniej nie tylko ja dostrzegłem jej zalety, bowiem na Steamie recenzje są przytłaczająco pozytywne. Cena? Około sto czterdzieści złotych i uważam, że jest ona idealnie dopasowana do zawartości, którą otrzymujemy. New Star G P zaskoczyło mnie naprawdę bardzo mocno. Spodziewałem się zwykłej, nieskomplikowanej arkadówki, a tymczasem otrzymałem zaskakująco rozbudowaną produkcję o Formule jeden, tyle że w przystępnej i sympatycznej grafice. To jedna z tych gier, która powinna walczyć o nagrodę w jakimś festiwalu dla mniejszych produkcji. Jeśli chodzi o mnie, polecam. Jeśli lubicie się ścigać, a tym bardziej jeśli lubicie F jeden, to spędzicie tutaj mnóstwo dobrego czasu w oczekiwaniu na oficjalną grę o królowej sportów motorowych. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej grze, zostawcie łapkę w górę i subka dla kolejnych recenzji, a tymczasem życzę wam udanego dnia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!